Byłoby dobrze, by ksiądz arcybiskup z nami teraz ściśle współpracował. Aksamitny, spokojny głos. O, jest naprawdę dobra. Powinna nawracać. Będę współpracował. O, oczywiście, że będę współpracował. To doskonale. Proszę zatem powiedzieć wiersz. Ale jaki wiersz? Jakikolwiek. Ja nie znam wierszy, proszę pani. Głos arcybiskupa brzmiał zdumiewająco dziecięco, jakbyśmy byli w przedszkolu. Ale my nie byliśmy w przedszkolu, o, z pewnością nie. To może daty urodzenia dzieci, rzuciłem. Skurcz lewej dłoni arcybiskupa, ale już bez udziału mojej sondy. Bielska spojrzała na mnie wściekle. Tym razem była naprawdę wkurwiona. Doktor Solański oczywiście żartował. Uśmiechnęła się do arcybiskupa. Ale skoro nie wiersz, to może jego ekscelencja nam coś zaśpiewa. Jak to? Jak to zaśpiewa? No, normalnie. Teraz? Teraz. Ale ja nie wiem. Zamilkł. Czego jego ekscelencja nie wie? Właściwie to wiem. Zmieszał się, tylko ponownie zamilkł. Tylko co? Głaskała go głosem. Ale pani żartuje, tak? No wiem, że pani żartuje. Teraz mam śpiewać? Ho, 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 ho. Arcybiskup roześmiał się tak głośno, że aż zadrżał wetknięty mu w czaszkę mikroskop. Odniosłem wrażenie, że przestał się bać, za to zaczął się mizdrzyć. A co to za problem? Powiedziałem. W końcu śpiewacie, że się tak wyrażę? Zawodowo. No, owszem, spoważniał. Ale teraz jakoś nic nie mogę sobie przypomnieć. Mam pustkę w głowie. Nie pustkę, tylko mnie. Teraz ja tam jestem. Mój Boże, wyrwało mu się. Lepiej tego nie można ująć. Rzuciłem sucho. Bielska patrzyła na mnie chłodno, ale postanowiłem to zignorować. A zna pan anielski orszak? No, znam. Nawet się nie zdziwił, że mówię do niego pan. O, to dobry znak. Jest szansa, że zacznie w końcu współpracować. No to proszę śpiewać ze mną, powiedziałem, po czym nie czekając na jego reakcję, zaintonowałem. Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw, mieszkańcy chwały, wszyscy święci Boży. Nie widziałem twarzy siedzącego do mnie plecami arcybiskupa, ale myślę, że w tym momencie zbaraniał. Kątem oka obserwowałem za to Bielską. Była naprawdę wkurwiona. Gdyby mogła, kopnęłaby mnie po raz kolejny, tym razem na serio, ale miałem to już w dupie. Ból głowy wreszcie odszedł i teraz chciało mi się już tylko śpiewać. Śpiewać jak skurwysyn. Z obłoków jasnych zejdźcie, aniołowie, Rozdarłem się ile sił w płucach. Z rzeszą zbawionych śpieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba. Dołączył do mnie arcybiskup. A pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Świetnie i niech pan nie przestaje! Krzyknąłem w uniesieniu i pochyliłem się nad mikroskopem, żeby znaleźć najlepszy sposób na odzyskanie tych kilkunastu miesięcy życia, które Bóg postanowił ukraść swojemu wiernemu słudze. Mapowałem kolejne partie mózgu arcybiskupa, a jego głos, z początku cichy, lecz narastający z każdym słowem, unosił się nad salą operacyjną, a kto wie, może nawet dotarł do samych wyżyn nieba.